Dobra, lecimy teraz z nakarmieniem wężyków. Wziąłem myszki i szczurki. Gdzie on ma główkę? Tam, czyli bierzemy myszkę. Otworzymy może sobie teraz na przykład. O. No. Więc tak to wygląda, a tak zbożówki. Lecimy do drugiej zbożówki. Może najpierw zamkniemy. Dobra, tak będzie git. Dajemy drugie to. A teraz lecimy do tej zbożówki. Mogę spróbuję zrobić tak, abyście ją zobaczyli całą. Żeby trochę wyszła. O. No. O, sorry. Dobra, lecimy do Regiusa. Muszę zamknąć. Dobra, bierzemy szczurka. Lecimy do Regiusa. Dobra. Otwieram tu, otwieram tu. Biorę tak pokrywkę. I dobra. Biorę szczurka. Dobra. Nie chcesz szczurka? No zobacz, jaki pyszny. No zobacz, jaki pyszny. Nie chcesz szczurka? Szczurek na ciebie czeka. No, chcesz szczurka? Chcesz szczurka? Dawaj. Wow. Ona mi ugryzła pensetę. Ej, słyszeliście taki dźwięk? Ona ugryzła mi pensetę. Jo.
Dobra, zamykamy ją już. Nie wiem, czy słyszeliście, ale ona zębami trzeła o ten. I zobaczcie, na przykład zbożówka je od razu. Na przykład chwyci, udusi i od razu je. I szybko je. A pyton to udusi i tak się zastanawia. Jeść, dobra, tak powoli będę jadł. Ona już się schowała, bo ona nie lubi być kamerowana. Ta zbożówka lubi być kamerowana. Więc widzicie, no na przykład właśnie regiusy, pytony królewskie, jedzą wolno, tak powoli, tak powoli jedzą, a zbożówki no już od razu jedzą, nie? Uduszą, ledwo co uduszą, a już jedzą. Więc jeśli obejrzałeś ten film do końca, to dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa!